Wow! Nie!
Jest kolorowo! Jest kolorowo! Drugi tydzień eventu Future Stars, a promocja na supercoinsy.pl wciąż trwa. Z kodem FUTURE dostaniecie 10% zniżki na coinsy, które kupicie w niższych cenach. Kupujący monety podczas promocji mogą wygrać również 3 zupełnie nowe karty. A może chcecie kupić coinsy, ale boicie się bana? Niepotrzebnie! Unikalne metody dostawy gwarantują największe bezpieczeństwo transakcji. Link w opisie. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj Pack and Play, a moim gościem i przeciwnikiem jest Dexu, witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów Adryana, witam ponownie na twoim kanale. Kolejny pack and play przed nami, tym razem na Future Stars, także moi drodzy, zostawcie tutaj mnóstwo łapek w górę, jak i subskrypcja na kanale Adryana. Również pewnie link znajdziecie do mojego kanału w opisie, tam będzie rewanż. Także Adryan, czy jesteś gotowy?
No, Dexu powiedział za mnie wszystko bardzo dobrze, jestem zaskoczony.
Dokładnie.
Rok temu Pack and Playa z Dexem przyjęliście bardzo, bardzo dobrze, ale nagrywaliśmy więcej o tej porze. Jednakże znaleźliśmy się tutaj nie bez przyczyny, karty Future Stars są do trafienia, także naprawdę dzisiaj będzie się tutaj działo. No i co, otwieramy po dwie paczki za 50 tysięcy na odcinek. U mnie na odcinku ja otworzę dwie i Dexu otworzy dwie i u Dexa na odcinku zrobimy to samo. No ale to już będzie rewanż, to już będą jakby inne paczki, więc wbijajcie do niego właśnie oglądać to, co się tam będzie działo. Ale to co, wszystko zostało powiedziane, zasady proste. Otwieramy paczki, układamy skład i potem gramy mecz, przegrany quickseluje całą jedenastkę, cały skład, wszystko co trafił.
Przegrany quickseluje. Calusieńko.
Także generalnie będzie grubo. Co, Dexu, jesteś gotowy?
Stary, no pytasz się, czy jestem gotowy. No ja już chyba otwieram, ja już nawet otworzyłem, wiesz?
Tak jest, ja też już otwieram.
3, 2, 1. U mnie poszła.
Poszło.
Poszła i dawać te fioletowe flary, bo jak nie będzie fioletowych flar, to będzie lipa.
Dawać. Karta Future Stars, miejmy nadzieję, że zaraz do nas zawita. Okej.
Wow! Nie! Co? Nie mogę! Nie mogę! Ściście słuchawki, moi drodzy. Ja bardzo przepraszam. Ja bardzo przepraszam, jak straciliście słuch.
Ja nie wiem, co w tym momencie się wydarzyło, ale
Ja to wysyłam do klubu. Ja pierdzielę. Drugi taki... Nie, dobra. Ja to wysyłam do klubu. Adryan zobaczy, co trafiłem. Nie mam pytań. Przechodzimy chyba do drugiej paczki, co?
Przechodzimy do drugiej paczki. No tak, ja zdradzę ci, Dexu, w takim razie, jak już się tak chwalimy, że coś dobrego trafiliśmy, że ja miałem walkout.
Leci kolejna.
Fantastycznie. U mnie leci druga paczka. Uwaga, poszło. Dexu. Oj, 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 no nieładnie, nieładnie tak na moim odcinku.
O, to stary, druga paczka bez ekranów. <laughs> <laughs> Let's go.
Tak dla równowagi, natomiast u mnie w drugiej paczce jest kolorowo, jest kolorowo! Ojejku! No, powiem wam, że niezły będzie ten pack and play chyba. Jest kolorowo, Leksica, jest kolorowo i to wcale nie jest inform.
Jak ja to przegram, stary, to ja idę po prostu w las, co nie?
Okej.
Ja tu nie ma. Ja to wysadzę.
Dobrze, no to co, moi drodzy, budujemy sobie składy, wyślemy sobie je nawzajem na Messengerze, żebyście sobie je zobaczyli. To już będziecie widzieć, no i potem gramy mecz, także widzimy się za chwilę.
Tak. Stary?
Okej, moi drodzy, ja w tym momencie robię zdjęcie mojego składu i... Dexu, masz już zdjęcie gotowe do wysłania?
Tak, mam. Mogę wysyłać.
Ja też, także 3, 2, 1. Wysyłamy sobie nasze składy. Ja już mam skład Dexa, o mamo, o mamo, co za gość.
Neymar! <laughs> O Jezus.
Co za gość.
A ty gdzie masz tą kolorową kartę?
Na ławce jest...
No nie widzę jej, bo tak <laughs> zdjęcie, stary, zrobiłeś, że po prostu nic nie widać.
<laughs> Na ławce jest, mój drogi, karta Man of the Match z drugiej ligi hiszpańskiej.
Okej. Ja pierdzielę.
Mówiłem, że kolorowo.
Ja myślę, że jakiś future
Ojej, no to stawka jest potężna. No ja mam do stracenia tego Casemiro, nie? I resztę ekipy. No nic, Dexu, no powodzenia, zapraszam cię do meczu i lecimy, moi drodzy. Także, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już gotowi do spotkania. Ja tutaj powiem głośno i wam, i Dexowi, że postawiłem troszeczkę na defensywę. Ale tak, odrobinę, odrobinkę. Nieważne, lecimy w każdym razie. Powodzenia, Dexu. A ile ty masz zgrania około w ogóle, bo nie zwróciłem uwagi.
Stary. 57.
O, ja mam 86.
Jel siemano, pierdzielę.
No, jazda!
Jezus Maria.
Dawid Neres! Dawid Neres! Ajajaj, chyba pierwsza okazja.
Stary, aktualnie to ja się czuję, jakbym grał w jakimś slow motion. Nie wiem jak ty.
<laughs> Ja też!
I bez kitu.
Ja coś robię?
Ty, ale zauważyłeś, że oni chodzą jak gówno?
Pa, pa! Dawid Neres! Dawid Neres! Co tu się dzieje? Jaka patologia, <laughs> moi drodzy! Dalej 0-0, nie?
Ja pierdzielę. Ja, stary, nic zrobić nie mogę. Stary.
Oj, oj, oj!
Aj!
Broni, broni to Gianluigi Buffon.
Neymar.
Oj, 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 on tutaj będzie szukał uderzenia.
Ajajaj.
Buffon tylko oprowadził piłkę wzrokiem. Oj.
Neymar!
Wiedziałem, że krótkim, dlatego Buffon został minimalnie dosłownie przesunięty.
Kurde.
Radu, no weź, że go tam zdziel z buta. Boże, gdzie on poleciał z tym ślizgiem w ogóle? Ja. No.
Aj, Neymar.
Gianluigi, Gianluigi na razie...
Ten Buffon jak za najlepszych lat.
Tak, na razie ratuje zespół, no tylko na nim mogę polegać w tym momencie.
Aktualnie.
Jedziemy, laga, laga!
Co jest?
Cesc Fabregas zaspał!
Co to tak biegnie, stary?
Cesc Fabregas zaspał! A ta wrzutka <laughs> bez komentarza!
<laughs> O stary zaspał! To jest... <laughs> O stary zaspał.
O Boże, Fabregas zaspał, a mój napastnik tam nawet nie wstał, nie?
Ale zaspał to mało powiedziane, stary. On był jeszcze przed nim 300 metrów. Wow! Wulej! <laughs>
O Boże! <laughs> Nie w niego! To miało być w piłkę!
Co tu się odwala?
To jest czerwona, to jest czerwień, czerwień.
No ja wiem, a tam Wulej stary sobie wjechał i ten, on bez piłki?
To jest czerwień, nie? Na pan...
Nie, bez ostrzeżenia.
Co? Co?
Ja...
Czemu tu nie ma czerwonej kartki?
Bez piły.
Bez piłki od tyłu! Jazda, panowie. Kontratak, dawaj, dawaj!
Nie, stary.
Dawid Neres!
Patrz, on sam wyszedł.
Dawid Neres! <laughs> To był lob, tak? Spokojnie, spokojnie, panowie, nigdzie nam się nie śpieszy. A jednak się śpieszy, wrzutka! Strzał, ale niestety Muslera broni.
Gabriel Paulista.
Ach, koniec pierwszej połowy, wyrównanej moim zdaniem, bo jakby tak zliczyć sytuację, to mimo wszystko myślę, że wychodzi podobnie.
Wyjazd.
Tak, zresztą to widać po statystykach.
Tak jest, podobne.
Moi drodzy, lecimy z drugą połową, bo tutaj naprawdę się dużo dzieje. Szczerze mówiąc, jestem zaskoczony, że jest 0-0. Bo Dexu, nie oszukujmy się, no w tej odsłonie FIFA prezentuje poziom nawet dwa wyżej ode mnie. Jedziemy z drugą połówką. Powodzenia. Podawaj do tego Neymara szybciej. O. Oj, oj, to jest gol, to już jest gol, niestety.
Jest Neymar jeden. No, powiem ci tak. Karta. Karta zrobiła robotę.
Tak, no nie upilnowałem go.
Nie, po prostu.
Fajnie się urwał, obrońcy. O tutaj, no.
Fake shot, strzał na króciutki.
Tak, tak, tak.
Neymar 1-0.
Neymarek, Neymarek. No niestety 1-0, moi drodzy. No. Jezus Maria, ale mi się obrońca dziwnie zachował, ale Gigi Buffon.
O Jezu, GG! Ale to była akcja Neymara. Gdyby ten Neymar, stary, tu powinno być moim zdaniem 2-0.
Uratował Gigi Buffon.
Ale nie wiem, czemu na krótki nie strzelałem. Na krótki by na stówę był gol. Wow.
Ajajaj. Nawet nie wiem, kto uderzał, tak się nic nie odzywałem, nie komentowałem, <laughs> nie wiedziałem, kto tam strzelał.
Nandes. Nandes, Nandes. <laughs> Twój ulubieniec, stary.
Ale Nandes sobie kopnął piłeczkę, no. Jakiś tam groźny ten strzał był, no aż tak źle nie poleciało.
Spróbował.
Oj.
Oj.
No ile ten przywilej korzyści, no?
Faul czy faul?
Ile ten przywilej korzyści trwał?
Coś, stary.
Ej, co jest? Odłączono pada. O, już działa. U.
Poprzeczka?
Nie, nie, nie. Górna siatka była.
Nawet tam na wyjście, klasa. Na czas! Neymar!
No ej, no halo, nie mogę zmienić zawodnika!
Neymar!
GG, no GG!
<laughs> Autostrada!
Ej, gałką próbowałem tym i nie mogłem zmienić zawodnika, nie?
Ja. Jest Neymar, autostrada, stary, pod bramę. Nie, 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 stary, tu jeszcze jakaś... <laughs>
<laughs> Daj się skosić jeszcze.
To czerwo. O nie. Dawaj, jeszcze jedną.
Oj, no nie, no GG. GG będzie, moi drodzy.
Jeszcze jedną, stary, co? Dawaj tu. Nie, co ci się dzieje?
No, no!
Wulej! Wulej! <laughs>
Ten mecz się nie może skończyć, nie?
O stary.
Koniec!
Neymar, no nie!
Dobra, jest koniec, moi drodzy.
Jest, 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 jest.
No GG, szkoda, szkoda. Miałem swoje szanse. No Dexu też miał, Dexu też miał.
Neymar zachowany.
Myślę, że jednak ta druga połowa była z twoim przeważaniem i wynik zasłużony, niestety.
Neymar zachowany.
Niestety, ale było tak blisko, żeby Dexowi, kurde, zepsuć cały plan misterny, ale niestety nie udało się.
Ukraść Neymara, dokładnie. Koncepcji składu. Dokładnie. Ja co ci mogę, Adrian, więcej powiedzieć? Dzięki za tego pack and playa. Mam nadzieję, że u mnie w rewanżu również będzie całkiem w porządku. Co mogę więcej powiedzieć? Dzięki za zaproszenie, dzięki za pack and playa.
Też bardzo dziękuję za to, że wziąłeś udział. Wy w tym momencie będziecie już oczywiście widzieć, jak quickselluję swój cały skład. No szkoda tego Casemiro, szkoda reszty zawodników, bo jednak kilkadziesiąt tysięcy monet by się nazbierało, ale na tym polegają pack and playe. Rewanż u Dexa, link w opisie, wbijajcie, subujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawiajcie łapy w górę, jeżeli takich odcinków chcecie więcej, a my już wam dziękujemy za uwagę, trzymajcie się na razie, piona, cześć!
Dokładnie. Piona!